Zaczarowane bajeczki zapraszają na bajkę pod tytułem Nikola i Noemi w bibliotece. Pierwsza własna książeczka. Tajemnica w bibliotece. Był pogodny, wiosenny poranek. Słońce delikatnie wpadało przez wielkie okna biblioteki, oświetlając rzędy książek i stare drewniane regały. W powietrzu unosił się zapach świeżych kart i lekko zakurzonych tomów, a ciche skrzypienie podłogi podkreślało spokój miejsca. Nikola trzymała Noemi za rękę, a jej oczy błyszczały ciekawością i delikatnym napięciem, jakby każdy rząd książek mógł skrywać jakąś tajemnicę. Noemi co chwilę podskakiwała, nie mogąc usiedzieć w miejscu i rozglądając się z zachwytem na wszystkie kolory i kształty okładek. Zobacz, Noemi, szepnęła Nikola, wskazując rząd kolorowych książek, które zdawały się niemal lśnić w porannym świetle. Może znajdziemy coś, co zechcemy przeczytać razem. O, ja chcę wszystko, wykrzyknęła Noemi, patrząc na wysokie półki. Tyle kolorów, tyle obrazków, tyle historii. Nikola uśmiechnęła się, przyciągając młodszą siostrę do stołu, gdzie leżały różne papierowe zeszyty, kredki mazaki i kolorowe ołówki. Stoliki w bibliotece były puste, a cisza wydawała się aż gęsta od możliwości i nieskończonych opowieści. A gdybyśmy same spróbowały stworzyć własną książeczkę, zaproponowała Nikola tonem pełnym entuzjazmu i cichej ekscytacji. Własną książkę, powtórzyła Noemi z szeroko otwartymi oczami. Tylko my dwie, tak, odpowiedziała Nikola. Możemy wymyślić historię, rysować obrazki i podpisać ją naszymi imionami. Noemi podskoczyła z radości i niemal przewróciła krzesło. Super. Zaczynamy już teraz. Dziewczynki usiadły obok siebie. Nikola spokojnie rozłożyła zeszyt, starannie ustawiła kredki w porządku kolorów, a Noemi od razu chwyciła najjaśniejsze i najbardziej krzykliwe barwy. Nikola patrzyła na siostrę i uśmiechała się. Choć Noemi szybko się ekscytowała, wiedziała, że razem stworzą coś naprawdę wyjątkowego. Co powinna być nasza książka? Zapytała Noemi, trzymając zieloną kredkę w dłoni.
Może o magicznym lesie, w którym mieszkają zwierzęta, które potrafią mówić, zasugerowała Nikola, a jej głos zdradzał rosnącą ekscytację. Tak, i niech będzie tam wiewiórka, która uwielbia malować, krzyknęła Noemi, już rysując pierwszą wiewiórkę z ogromnymi oczami i pędzlem w łapce. Nikola uśmiechnęła się szeroko. Świetnie. A może ta wiewiórka spotka przyjaciela, który pomoże jej znaleźć najbardziej kolorowe orzeszki w całym lesie. U tak, Noemi podskoczyła na krześle. I niech ten przyjaciel będzie żółwiem, który uwielbia opowiadać dowcipy. Dziewczynki zaczęły wspólnie wymyślać kolejne przygody. Nikola pisała zdania starannie, dbając o każde słowo, a Noemi rysowała pełne życia obrazki, dopasowując kolory i dodając szczegóły, o których Nikola nawet nie pomyślała. Zeszyt wypełniał się radosnym chaosem kolorów, śmiechem i małymi notatkami, które Nikola czasem poprawiała, by były czytelne, lecz zawsze zostawiała Noemi miejsce na jej fantazję. Spójrz, Noemi, powiedziała Nikola, pokazując jej nową stronę. Tutaj wiewiórka znalazła złoty orzeszek. A żółw mówi, nie mogę w to uwierzyć, ale będzie pysznie na deser, dopowiedziała Noemi, śmiejąc się tak głośno, że kilka książek na półce drgnęło. Nikola spojrzała w koło i zauważyła, że biblioteka jest prawie pusta, a ciche kroki bibliotekarki słychać tylko z daleka. Dziewczynki poczuły się, jakby były w swoim własnym świecie pełnym kolorów, śmiechu i przygód, gdzie czas płynął wolniej, a każda kartka mogła stać się portalem do magicznej krainy. Wiesz, Noemi, powiedziała Nikola po chwili, gdy skończyły pierwszą stronę, myślę, że nasza książka może mieć nawet więcej niż dziesięć stron. Dziesięć, zdziwiła się Noemi. Ja chcę sto stron, sto też może być. Nikola uśmiechnęła się szeroko. Wszystko zależy od naszej wyobraźni. Noemi zrobiła wielkie oczy i przytuliła swój zestaw kredek do piersi. To będzie najlepsza książka na świecie, powiedziała, a jej uśmiech był tak szeroki, że Nikola roześmiała się razem z nią. Przez kolejne godziny dziewczynki rysowały, pisały, śmiały się i wymyślały coraz to nowe przygody w swoim magicznym lesie. Dodawały nowe postacie liska, który tańczył w deszczu, sowę pilnującą tajemniczych kluczy, a nawet małego smoka, który piekł ciasteczka i rozdawał je wszystkim mieszkańcom lasu.
Każda strona zeszytu była coraz bardziej barwna i pełna życia, a dziewczynki odkrywały przy tym, że ich wyobraźnia nie ma granic. Kiedy w końcu spojrzały na zegar, zobaczyły, że prawie nastał wieczór. Ich zeszyt był pełen historii, obrazków i zapisanych pomysłów, a stolik wokół nich przypominał kolorowy chaos artystycznej pracowni. Chyba czas wracać do domu, powiedziała Nikola, zamykając zeszyt i starannie ustawiając kredki. Ale jutro możemy znów przyjść i dokończyć naszą książkę. Tak. I dodamy jeszcze smoka, który lubi piec ciasteczka. Wykrzyknęła Noemi, podskakując z radości, a jej oczy błyszczały od pomysłów. Obie dziewczynki wyszły z biblioteki, trzymając mocno swoją pierwszą wspólną książeczkę. Słońce chyliło się ku zachodowi, rzucając ciepłe, pomarańczowe światło na chodnik. Ich serca były pełne radości i nowych pomysłów, a w głowach krążyła myśl, że przygoda dopiero się zaczynała. Każdy krok wydawał się częścią magicznej podróży, której nikt poza nimi nie mógł zobaczyć ani zrozumieć. Nikola, powiedziała Noemi, patrząc na starszą siostrę z błyskiem wokół, jutro wymyślimy jeszcze więcej przygód, prawda? Oczywiście, Noemi, odpowiedziała Nikola, ściskając ją mocno za rękę, nasza książka dopiero się zaczyna. I tak zakończył się pierwszy dzień ich wielkiej literackiej przygody. W sercach dziewczynek zrodziła się miłość do wspólnego tworzenia, kolorów i opowieści, które mogły istnieć tylko dzięki nim samym. Każda strona ich książki była nie tylko historią, ale też małym kawałkiem ich przyjaźni, fantazji i magii, która teraz krążyła wokół nich, cicho i niepostrzeżenie, jakby sama biblioteka chciała stać się częścią tej przygody. Pierwsza przygoda literacka. Słońce świeciło przez wielkie okna biblioteki, rozlewając ciepłe plamy światła na drewniany stół, przy którym siedziały Nikola i Noemi. Na stole leżały kolorowe kredki, wycięte papierowe kształty, różnobarwne naklejki i pusty zeszyt, który czekał na swoją pierwszą historię. Noemi nie mogła usiedzieć spokojnie, podskakiwała co chwila, a w jej oczach migotał błysk niecierpliwej radości. Noemi, siadaj, zaczniemy od czegoś prostego, powiedziała Nikola, uśmiechając się delikatnie.
Może opowiemy historię o małym kotku, który zgubił się w ogrodzie. U tak, krzyknęła Noemi, machając rękami. A może kotek spotka pieska? A może znajdzie złoty kluczyk? Możemy to dodać, zgodziła się Nikola, biorąc kredkę do ręki. Ale najpierw narysujmy ogród, żeby wiedzieć, gdzie kotek chodzi. Dziewczynki wzięły się do pracy. Nikola rysowała drzewa i kwiaty, dopracowując najmniejsze szczegóły liści i pąków. Noemi tworzyła małe kamienie, ścieżki i tajemnicze zakamarki, które kotek mógłby odkryć. Co chwila przerywała, żeby pokazać coś nowego. Patrz, Nikola. Tu rośnie magiczny kwiatek, a obok niego kotek znalazł złoty kluczyk. Świetnie, pochwaliła Nikola. Teraz możemy dopisać, co kotek zrobi z kluczykiem. Noemi uśmiechnęła się szeroko i wskazała rysunek, może otworzy nim drzwi do tajemniczego domku w ogrodzie. Doskonały pomysł, zgodziła się Nikola. A może domek będzie należał do przyjaznego pieska, który zna wszystkie zakamarki ogrodu. Noemi klasnęła w dłonie z zachwytu. Tak. I piesek pomoże kotkowi znaleźć najpiękniejszy kwiat w całym ogrodzie. Dziewczynki rysowały, wycinały i naklejały papierowe postacie. Nikola pomagała Noemi w wycinaniu kształtów, a Noemi podskakiwała, pokazując każdą nową kreskę i wymyślając dodatkowe detale, malutkie motylki, latające ptaszki, ścieżki pełne kolorowych kamieni. Czasem Noemi chciała iść dalej, dodawać kolejne przygody, ale Nikola delikatnie przypominała: pamiętaj, każdy rozdział potrzebuje miejsca na rysunki i słowa. Najpierw dokończmy ogród, a potem wymyślimy, co się stanie dalej. Dobrze, Nikola, zgodziła się Noemi, choć nadal podskakiwała z podekscytowania. Gdy ogród był gotowy, dziewczynki zaczęły pisać pierwsze zdania historii. Kotek szedł wśród kwiatów, a złoty kluczyk migotał w jego łapce, czytała Nikola na głos, zapisując starannie słowa. A piesek mówi: chodź, pokażę ci tajemniczy domek, dopowiedziała Noemi, uśmiechając się szeroko. W miarę jak tworzyły historię, dziewczynki uczyły się cierpliwości, dzieliły pomysły i wspierały się nawzajem. Nikola tłumaczyła, że czasem trzeba trochę poczekać, żeby historia była ciekawa, a Noemi dodawała od siebie szalone pomysły, które sprawiały, że ich książeczka była wyjątkowa. Nikola! Krzyknęła Noemi, pokazując rysunek kotka i pieska przy domku. Kotek otworzył drzwi złotym kluczykiem i znalazł skrzynkę pełną kolorowych kwiatów. Fantastycznie, pochwaliła Nikola.
Teraz możemy dopisać, jak kotek i piesek podzielą się kwiatami z całym ogrodem. Tak, i może spotkają jeszcze ptaszka, który umie śpiewać magiczne melodie, dodała Noemi. Przez kilka godzin dziewczynki pracowały w ciszy przerywanej tylko śmiechem, szeptami i od czasu do czasu głośnym zachwytem nad własnymi pomysłami. Rysowały, wycinały, kolorowały i pisały kolejne strony swojej książeczki. Nikola pokazywała Noemi, jak ładnie zapisywać litery, a Noemi odkrywała, że może sama wymyślać historię i rysować tak, jak podpowiada jej wyobraźnia. Wymyślały nowe postacie żabkę, która znała wszystkie sekrety stawu, małą wiewiórkę przemykającą po drzewach, a nawet ulubionego motyla kotka. Noemi szczególnie upodobała sobie wstawianie drobnych niespodzianek kryształków, ukrytych zakamarków i miniaturowych tajnych przejść. Nikola natomiast pilnowała, żeby cała historia była spójna i miała sens, a przy tym zachowywała piękne ilustracje. Dziewczynki uczyły się, że przygoda literacka wymaga planowania, cierpliwości i wspólnej pracy. W końcu zeszyt był pełen historii, ilustracji, kolorowych naklejek i drobnych rysunków w każdym kącie. Dziewczynki spojrzały na swoją pracę z dumą. Nasza własna książka, powiedziała Noemi, przytulając starszą siostrę. Tak, razem udało nam się stworzyć coś wyjątkowego, odpowiedziała Nikola, ściskając ją mocno. Obie roześmiały się, a w bibliotece pachniało papierem, kredkami i szczęściem. Ich pierwszy wspólny literacki sukces nauczył je cierpliwości, współpracy i radości stworzenia. A kotek z złotym kluczykiem i piesek w magicznym ogrodzie stały się bohaterami historii, która będzie zawsze przypominać dziewczynkom, jak wspaniale jest tworzyć razem. Nikola, jutro wymyślimy jeszcze więcej przygód, powiedziała Noemi, patrząc z błyskiem w oku. Oczywiście, Noemi, odpowiedziała Nikola, ściskając ją za rękę. Nasza książka dopiero się zaczyna. Słońce chyliło się ku zachodowi, a dziewczynki opuściły bibliotekę, trzymając mocno swoją pierwszą własną książeczkę. Ich serca były pełne radości, a w głowach rodziły się kolejne przygody, które czekały na zapisanie w ich magicznym zeszycie. Kiedy wracały do domu, obie planowały nowe rozdziały, nowe postacie i nowe światy, które mogłyby wspólnie odkryć. Każdy krok po schodach i każdy szept w drodze powrotnej niósł ze sobą pomysły na jeszcze bardziej niezwykłe przygody, wszystko w oczekiwaniu na kolejne popołudnie w bibliotece, gdzie marzenia stawały się historią.
To już koniec. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych opowieści.